Ty, kamerzysta, możesz tutaj stanąć, bo tu będzie lepsze światło, a nie tutaj jak debil stoisz.
Chcesz tu mnie ustawić szereg, ale w sumie mnie to jebie.
Ale o co ci chodzi?
Marek, uwierz mi na słowo, tutaj będzie lepsze światło.
No dobra, skoro tak mówisz, to mogę ci zaufać.
Daj mi kilka chwil, tylko kilka chwil, żebym zmienił jak reżyser twoje życie w piękny film. A
Marek, ale co ty robisz? Po co ty niszczysz te świeżaki?
ty podziwiaj, robię disco.
No dobra, ale to są tylko maskotki, po co ty chcesz je niszczyć?
Już poczułem tutaj krew, więc o szarpie trudno wiem.
Dobra, Marek, ale zostaw te maskotki, daj je dzieciakom czy coś.
Już mnie za chuj nie powstrzymasz.
Ty jesteś jakiś nienormalny, chory psychicznie, egzorcysta by ci się przydał, wiesz?
Niech nie wyjdzie ze mnie bestia.
Marek, pożyczysz sto złotych?
Na koncie stuknął milion, ciebie stuka system wciąż.
Dlaczego taki jesteś?
Strony po to by łamać serca.
No. Marek, jak się dzisiaj czujesz?
Dzisiaj czuję się jak Pegas.
No spoko.
Ty, kamerzysta, jakaś fanka przyszła.
No i co?
Ona znów o ciebie pyta.
A o co tak właściwie się pyta?
Pyta też, kiedy płyta.
No za niedługo będzie pyta.
Pyta mnie też o splifa.
I co, masz?
Nie mieliśmy nic.
Ale o co tak właściwie z nią chodzi?
Ona jest jak zaginiona Atlantyda.
Wpuściłeś ją?
Dla nich za mnie to są drzwi.
Dobra, spoko.
Ten YouTube ciągle ucina zasięgi.
Już niedługo będziesz istnieć tylko gdy o tym nawinę.
Żałosny jesteś, kamerzysta. Myślisz, że jesteś lepszy?
Wiecie dupa was, bo wyświetlenia większe od idoli.
A co tak bardzo zależy ci na tych wyświetleniach?
Jestem na fali tylko i wyłącznie po to, by cię zranić.
Do tej pory to ciebie YouTube miał w dupie.
Ale teraz jak widać, Marku,
Youtubera nie są nawet w stanie tutaj zranić.
A co z moimi zasięgami?
Będziesz błagał o atencję. Bang, jestem fejmem, zaraz kurwo maskę zdejmę. Bang.
No chyba jesteś nienormalny. Co ty robisz, kamerzysta?
Pojebaniu palę tu Westa.
Ale jak skończysz, to wyjdziesz stąd?
To jest proste jak jebanie.
Weź wyrzuć tego szluga, bo zaraz się kończy.
Dopalam tego szluga aż do filtra.
A ty pijany jeszcze jesteś.
Na dnie butelki wina zostało już kropel kilka.
A co to w ogóle za dziewczyna?
Ona chce tylko cash, ale zrobię ją jak chcę.
Co ona właściwie tutaj robi?
Zdejmuję spodnie, a o nic nie pytam.
A, to spoko. Miłej zabawy.